Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale z serii S S O od nowa. Dzisiaj mamy już trzeci odcinek. Naprawdę szybko, szybko to leci, ale nie narzekam. <laughs> E, tak jak mówiłam, dzisiaj skupimy się głównie na bobcatach, e, ponieważ jak widzicie mamy tylko i wyłącznie albo spanikowaną Tan i nadjeżdżającą Stacy, czyli to są bobcaty, albo skradzione dokumenty. Skradzione dokumenty, e, pozwala nam odblokować Srebrną Polanę, ale nie ukrywam, że na razie chcę jakby skupić się na terenie Moorland i głównie na bobcatach, bo wiem, że jak odblokujemy te skradzione dokumenty, to, bym, e, to będziemy mieć dosłownie wysyp, e, różnych <laughs> zadań, e, z różnych miejsc, także na razie zajmiemy się głównie spanikowaną Tan. W następnym odcinku odblokujemy sobie już, myślę, e, Srebrną Polanę i przydałoby się zrobić w końcu zadania z eventu. Także musimy troszkę jednak się sprężyć. Mam nadzieję, że uda mi się jednak wrzucać codziennie jakieś odcinki, a jak nie, to przynajmniej trzymać tą regularność co dwa, trzy dni. Mam nadzieję, <laughs> że mi się uda, ale to wszystko zależy od mojej pracy, od tak naprawdę od różnych czynników. Także no nic, kochani, nie przedłużając, myślę, że możemy sobie zacząć robić zadanka. E, okej. Myślę, że zaczniemy sobie na razie od Stacy, e, bo ona chyba będzie mieć dla nas tylko i wyłącznie wyścigi. O, cześć, przyjaźnię się z bobcatami, naprawdę przydałaby mi się pomoc. Znajdź brakujące pachołki na terenie stajni Moorland. Jestem Stacy, dopiero co przeprowadziłam się do Moorland. Kiedyś byłam w jednym klubie jeździeckim z kuzynką Loretty, Elizą. Dlatego teraz Loretta i Tan zaprosiły mnie do Bobcatów, ale mam szczęście, że trafił mi się nowy klub, w którym mogę trenować. Jednak jeśli mam być szczera, tutejsze treningi są trochę niewystarczające. Szlaki przełajowe są świetne, ale naprawdę wyjątkowy klub cechuje dyscyplina. Potrzebujemy odpowiedniego harmonogramu i, odpo- i właściwych ćwiczeń, aby przygotować konie i jeźdźców do zawodów każdego rodzaju. Loretta pozwoliła mi prowadzić treningi skoków przez przeszkody na tutejszym wybiegu. Tak się stajemy najlepsi, pomagając sobie nawzajem. Przy odrobinie, e, przy odrobinie ćwiczeń bobcaty będą naprawdę mocnymi zawodniczkami. A skoro masz kurtkę naszego klubu, jesteś jedną z nas i chętnie bym z tobą potrenowała. E, nie mamy jeszcze kurtki, <laughs> ale pewnie kurtkę dostaniemy zaraz. Ale najpierw potrzebuję więcej pachołków, żeby przygotować tor. Widziałaś jakieś? Jeśli je znajdziesz, przywieź je tutaj, żebyśmy mogły rozpocząć moje pierwsze zajęcia. Mm, no dobra. Te zadania nam odblokują wyścigi, które będziemy robić u Stacy. Ja stwierdziłam, że na razie chyba konie nie będę trenować, wolę się skupić na wbijaniu poziomu, bo większość fajnych ciuchów jest od dziewiątego poziomu, a później chyba od dwunastego lub czternastego. Także no chcę się skupić na tym poziomie, bo <laughs> trenowanie konia nic mi aktualnie tak naprawdę nie da, jak nie będę robić żadnych zadań, także e, Zresztą na święcie tym e, nowym, e, ten obóz Dziki Zachód jest, e, że tak powiem, bardzo dużo zadań, możliwości do bicia poziomu konia. Niektóre nawet dają po dwieście trzysta P D dla konia. Także myślę, że to głównie tam e, wbije ten piętnasty poziom. Ale tak, konie mają piętnaste poziomy czy dwanaście? <laughs> Tyle lat w to gram, piętnaście. Okej, więc myślę, że tam po prostu wbiję piętnasty poziom, ale tak nie będę się zbytnio skupiać na trenowaniu. Jeżeli już kupimy sobie jakieś konie, e, oczywiście poza startowcem, to wtedy owszem, będziemy sobie gdzieś tam trenować te konie. Mam nadzieję, że e, uda mi się na przykład zrobić live'a na TikToku, bo na YouTubie niekoniecznie myślę, że to będę ogarniać. Także, no co kochani, oczekujcie, jak mi się uda, to w przyszłości będą live'y na TikToku. Też chcę trochę rozwinąć konto na TikToku, ale nie wiem, czy to będzie stricte pod S S O, czy, czy pod coś innego. Jeszcze nie mam zbytnio pomysłu na TikToka, także na razie skupmy się na YouTubie i <laughs> przede wszystkim na zadaniach, które robimy. Dziękuję, tyle pachołków powinno wystarczyć. Chciałabym umożliwić Ci trenowanie na bardziej wymagającym torze z przeszkodami, ale mam pewien problem. Gdy przygotowywałam przeszkody do kolejnego treningu, skończyły mi się różowe drągi. Na szczęście Jenna pożyczyła mi kilka, ale zielonych. Wygląda jednak na to, że tego odcienia zieleni używają największe rywalki naszego klubu, czyli Bulldogs. Tak być i może, jak powiedziała Loretta, bobkaty ubierają się na różowo i używają różowego nie tylko w środę. Czyli trzeba przemalować drągi na różowo, nie? Łap się za pędzel, im szybciej skończymy, tym szybciej zaczniemy lekcję. Pomóż Stacy pomalować zielone drągi na różowo. Okej, dobra, to malujemy sobie. Dobra, wsiadamy na konia z powrotem. Ehm, dobra. Drągi mają teraz idealny odcień róży bobcatów. Skoro Loretta nie będzie już miała nic przeciwko, mogę zająć się torem. Farba jeszcze nie wyschła, więc Wolfrey będzie potrzebować twojej pomocy przy skokach, chyba że chcesz, aby maść twojego konia pasowała do barw klubu. E, dobra. To bardzo proste ćwiczenie. Chcę zobaczyć, czy sobie z nim poradzisz, bo jeszcze nie widziałam, jak jeździsz. Ruszaj i przekonajmy się, czy jesteś gotowa na bardziej zaawansowane treningi. Wypróbuj tor treningowy Stacy dla początkujących. E, dobra, no to lecimy.
Dobra, dziewiętnaście sekund. Jeszcze jakieś e, osiągnięcia odblokowaliśmy. U, widzicie, jacy my jesteśmy dobrzy? <laughs> E, Okej. Nieźle, moje obawy były w ogóle nieuzasadnione. Poszło ci świetnie. Jeśli chcesz wziąć udział w kolejnych zajęciach, to oczywiście zapraszam. E, dobra, tutaj drugi trening chyba. Gotowa na drugą lekcję. Ten tor jest trochę bardziej złożony niż poprzedni, ale to wciąż podstawy. Oczywiście nawet doświadczeni jeźdźcy czasami muszą przypomnieć sobie rzeczy elementarne. Wiesz, że najlepsi zawodnicy rzadko ćwiczą z przeszkodami tak wysokimi jak na zawodach? Używanie niższych przeszkód, takich jak kozły czy koperty, mniej obciąża konia, zmniejszając ryzyko kontuzji i pozwalając na dłuższe treningi. Wypróbuj ten tor, Ayumi. Dasz radę. Dobra, no to lecimy. <laughs>
You know, you know I got it. Feeling like the best song, you know. I know you got it. Yeah, I'm the bass.
Dobra, skończyliśmy sobie nasz wyścig. Jakaś wściekła mucha wleciała mi do pokoju. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie się dobijać do nas. E, dobra. Nieźle się spisałaś, dobre ułożenie ciała. Tak myślę, że niedługo będziesz gotowa na tor zawodowy. E, Okej, mamy poziom konia, możemy sobie wbić już czwarty. Odblokowaliśmy sobie kurs ćwiczebny. E, dobra. Ogromne dzięki za pomoc, rozmawiałam z Bobcatami. Teraz możesz tworzyć własne projekty wybiegów. Współpraca z przyjaciółmi jest mile widziana. Skoro udało ci się pomóc Stacy, to może teraz, zapro- e, to może teraz zaprojektujesz wyścig... Jeszcze raz. <laughs> Skoro udało ci się pomóc Stacy, to może teraz zaprojektujesz wybieg samodzielnie albo z przyjaciółmi. E, Okej. I to pewnie chodzi o to, że musimy tutaj te wybiegi, rekwi- e, <laughs> te rekwizyty wybiegowe, <laughs> przepraszam. E, Okej, zadanie wykonano. <laughs> E, tak mi się język dzisiaj łamie. Dobra, zobaczmy, co słychać u Tan. E, hej, Ayumi, słyszałaś ten łomot lawiny? Posłuchaj, Tan. Kierowcy Get są tacy nieostrożni. Lawina, którą wywołali, przeraża moje konie. Mój biedny Hieronimo <laughs> będzie potrzebował mnóstwa smakołyków, żeby się uspokoić. Wiesz może, gdzie jest Loretta? Jakiś czas temu gdzieś pojechała i powinna była już wrócić. Chyba że... O nie, właśnie przyszło mi do głowy coś strasznego. Loretta jechała na wzgórze Nilmera, żeby sprawdzić teren pod kątem stworzenia nowego toru do przełaju. A co jeśli dosięgnęła ją lawina? Spokojnie, na pewno wszystko jest w porządku. Oktan, nie panikuj, Loretta świetnie jeździ, poczułaby się urażona tym niepokojem. Ale Ayumi, pojedziesz na wzgórze Nilmera, żeby znaleźć Lorettę? Proszę, poczuję się dzięki temu lepiej. Zaczekam tutaj na wypadek, gdyby wróciła. Mogę zająć myśli opieką nad końmi i rozmowami z członkami klubu. Pośpiesz się, proszę.
Ech, czy my chcemy la- e, ratować Lorettę? Pojedź na wzgórze Nilmera i poszukaj Loretty. <laughs> Czy my ją chcemy ratować, kochani? <laughs> Oto jest pytanie. Dobra, coś mamy. Droga jest zablokowana, nie przejadę, a nigdzie nie widać Loretty. Telefon ze zdjęciem konia Loretty, Bartoka, ustawionym jako tapeta. Pojedźmy z tym do Tan, Wolfrey. Wol... Wolfire. <laughs> Wolf. Nie wiem, jak to czytać. Ja mam wrażenie, że w ogóle imię mojego konia czytam za każdym razem inaczej, ale... No dobra. Niech będzie. Dobra, jesteśmy. To telefon Loretty. Nigdy się nim nie, e, nigdy się z nim nie rozstaje. To straszne. Musimy usunąć z drogi przeszkody i znaleźć Lorettę. Podążaj za Tan i poznaj Konrada Marsen, Mar, Marsdena. Potrzebujemy narzędzi, z tym można pomóc Konrad, lokalny kowal i specjalista od kopyt. Świetnie się obchodzi z końmi. Hieronimu go uwielbia. Skoro o nim mowa, to mój przyjaciel jest już spokojniejszy. Możemy razem pojechać do Konrada. Jest trochę e, mistyczny, że tak to ujmę. Zrozumiesz, kiedy go poznasz. Okej, dobra. Możemy wyprzedzić ją? O, super. Dobra. Jedziemy sobie do Konrada. Zobaczymy, co u niego słychać. <clears throat> Dalej jestem chora. <laughs> Dalej tak. Także mogę chrypieć ciągle. Jesteśmy, to kuźnia Murland. Halo, panie Marsden? Tatiana, miło cię widzieć. Myślałam, że twój koń nie będzie potrzebował podków przez kolejny tydzień. Z kim do mnie przyjechałaś? To Ayumi. Powiedziałam, że jesteś prawdziwym specjalistą od podków. Cześć, Ayumi. Spotkaliśmy się już wcześniej? Nie? To pewnie déjà vu. Mieszkam tu od bardzo dawna i trudnie, i trudnię się swoim rzemiosłem, by pomagać koniom oraz mieszkańcom Jorviku. Mam nadzieję, że do mnie zajrzysz, jeśli będziesz potrzebować kowala. Panie Marsden, ma pan może narzędzia, które pomogą czyścić drogę na wzgórze Nilmera? Niestety nie. Planowałem wejść na górę i wykopać trochę żelaza, kiedy Get zniszczyło drogę. Mam pomysł. Chcecie mi pomóc stworzyć nowy kilof? Narzędzie wykonane w jeden dzień nie będzie bardzo wytrzymałe, ale da radę. Niech Ayumi czyni honory. Sadza i ogień potrafią bardzo zabrudzić klubowe kurtki. Sprawdzę co u Bobcatów. Spotkajmy się przy zablokowanej drodze. Okej, czyli w skrócie brudną robotę zostawia nam. Super. <laughs> Czyli zostaliśmy sami, Ayumi. W takim razie nauczę cię, jak stworzyć kilof. Okej, mamy nową, nowy poziom postaci. Już czwarty. Super. Zazwyczaj nie pozwalam im użytko używać moich narzędzi, ale czuję, że nie jesteś tu bez powodu. Dlatego to dla mnie zaszczyt, że mogę pomóc ci rozwijać twoje umiejętności. Rób co mówię i skup się na narzędziu. Wykonuj polecenie Konrada, by zrobić kilof. Dobra. Podgrze, podgrze, <laughs> podgrzej żelazo w kuźni. Co to za kotek? Okej, wykuj żelazo na kowadle.
Podgrzej żelazo w kuźni. Wykuj żelazo na kowadle. Ochłódź żelazo w wodzie. No i mamy kilof. Dobra robota, Ayumi. Nie myliłem się, naprawdę masz do tego talent. Widzę, że masz prawdziwy talent do kowalstwa. Jeśli kiedyś, ze-, jeśli kiedyś zechcesz pobierać u mnie nauki, z przyjemnością cię przyjmę. E, Tatiana na pewno już na ciebie czeka. Powodzenia w usuwaniu gruzów. Niech światło Aiden cię prowadzi. O, mam taką czkawkę. E, rozbij kilofem skały blokujące drogę na wzgórze Nilmera. No dobra, żegnajcie kamienie. <laughs> Dobra. Spotkaj się z Tanem przy zablokowanej drodze na wzgórze Nilmera. Dobra, nie będę już tego przyspieszać, bo to jest bardzo blisko, także... E, muszę sobie włączyć wiatrak. Nie wiem, czy będzie go słychać. Czekajcie, bo nie wiem, jak jadę. O, dobra. Mam nadzieję, że go nie będzie słychać, bo on wieje mi stricte na mikrofon też. Może go tak obrócę? Dobra. Jest tak gorąco, kochani, że musicie mi wybaczyć. No masz... Ej. Przepraszam, że tak przerwałam, ale wystraszyłam się, bo mój szczur za mną chyba zeskoczył z samej góry właśnie. One chyba naprawdę chcą się pozabijać. <laughs> Chyba im źle ze mną. Masz kilof, całe szczęście, to twoje dzieło, więc to tobie powinien przypaść zaszczyt jego użycia. Do roboty. Tak, tak, na pewno mi. Na pewno to jest główny powód, dla którego mam to zrobić. Wydobywaj surowce, gdy znacznik będzie na zielonym polu. Okej, żelazo, żelazo. <laughs> Nieważne. Dobra, lecimy dalej. Udało ci się, Ayumi, droga jest przejezdna. Hiero... Totalnie nie wiem, jak czytać to imię tego konia. Znowu był nie w sosie, więc dałam mu odpocząć w stajni. Nie chcę cię zatrzymywać. Pojedź poszukać Loretty. Poszukaj Loretty na wzgórzu Nilmera. Okej, no to lecimy. Loretta, gdzie ty jesteś? Lorettu. Tutaj jesteś. Żywa. Czy to dobrze, czy źle, nie wiem. <laughs> Och, to ty, Ayumi. Koń cię zrzucił? Masz na sobie pełno pyłu. Fuj. Bez urazy, ale spodziewałam się Tan. Siedzę tu już całą wieczność. Dasz wiarę, że wszystkie drogi są zablokowane, a do tego zgubiłam telefon? Miałam już jechać, ale nagle minął nas buldożer Get i spłoszył mojego Bartoka. Kiedy ten stanął dęba, telefon musiał mi wypaść z kieszeni i stoczyć się ze, ze, ze wzgórza. Skoro tu jesteś, to pewnie skały z lawin zostały już usunięte. Co ty tu w ogóle robisz? Tan poprosiła mnie o pomoc. Naprawdę? To miło z twojej strony. Dzięki. Ech, przepraszam, jeśli nie byłam zbyt miła. Jak mawia Tan, odrobina życzliwości może wyzwolić u innych to, co najlepsze. Fajna jest. Nie mówię, że możesz dołączyć do Bobcatów czy coś, ale mimo to możemy się kolegować? Co? Miałam niby powiedzieć przyjaźnić? To i tak był dla ciebie komplement. Nie oczekuj zbyt wiele, Ayumi.
<laughs> No dobrze, pora wracać. Jestem pewna, że cały Moorland jest niezapokojony moją obecnością, więc nie zwlekajmy i wracajmy do stajni. Nie martw się, jeśli nie nadążysz. Bartek jest jednym z najszybszych koni na wyspie. W drogę. Ścigaj się z Lorettą do stajni Moorland. No zobaczymy, kto tu wygra. Pewnie ty wygrasz, bo ja w ogóle nie mam statystyk, <laughs> jak widać. Szybkość zero. Bartok to ładny ten konik. Chyba taki, w sumie nie wiem, czy taki jest w S S O. Nawet nie wiem, co to jest za rasa, bo te wszystkie rasy tak samo wyglądają <laughs> dla mnie. Może dobra, może nie wszystkie, tak, ale w większości. Mówiłam, że będzie szybsza, to dlatego, że nie mam dobrych statystyk, tak to bym ją wyprzedziła. Nie się chwalić, że on taka super teraz jest, mówię wam. Jak mówiłam, Bartek jest, jak mówiłam, Bartek jest szybki, nie szkodzi, że byłam pierwsza, kiedyś pójdzie ci lepiej. Mam u ciebie dług, a tego nienawidzę, więc wyrównajmy rachunki. A Yumi będziesz pierwszym miejscem, który wypróbuje mój nowy wyścig. To ulubiony szlak bobcatów, ale do tej pory nie był oficjalnym torem treningowym. No, na co czekasz? Wypróbuj dziki szlak bobcatów. Dobra, kochani, to przyspieszę ten wyścig i słyszymy się, jak go skończę. Dobra, dojechaliśmy. Trochę to zajęło, <laughs> ale jesteśmy. Tak szybko? Może faktycznie masz potencjał. Wiesz, gdzie mnie znaleźć, jeśli, e, jeśli zechcesz powtórzyć przejazd. Jest e, jeszcze jedna, Ayumi. Hej, Tan, chodź na moment. Porozmawiaj z Lorettą i Tan. O, dostaniemy kurtkę klubową, wow! <laughs> Nie mamy wolnych miejsc w Bobcatach i nie pozwalamy dołączać byle komu. W końcu musimy dbać o reputację. Ale mimo wszystko mamy sweter. A, przepraszam, to był sweter, nie kurtka. W kolorach klubu, który chcemy ci dać. Noszenie różu Bobcatów to zaszczyt. Mam nadzieję, że będziesz nas godnie reprezentować, mimo że do nas nie należysz. Wiesz, lubię cię nie tak bardzo jak inne Bobcaty, ale całkiem mocno. Może któregoś dnia do nas dołączysz. Eee, dziękuję. Nie ma za co, a teraz przepraszam, ale ja i Bartek musimy się przygotowywać do bardzo ważnych zawodów. Niedługo zobaczysz nas na okładce Dziennika Jorwickiego. Widzę, że Justin próbuje zwrócić moją uwagę. Na pewno za mną tęsknił jak szalony. Ach, popularność jest wyczerpująca. Na razie.
Mm. <laughs> Świetnie wyglądasz w tym swetrze, Ayumi. Może któregoś dnia nawet założysz naszą oficjalną klubową kurtkę. Okej, dostaliśmy nową, e, nowy sweterek, że tak powiem. Założymy go sobie oczywiście. Bardzo ładny. I dobra, kochani, co my możemy robić tak właściwie? Ruszaj za wiewiórką, dobra, to nie, to nie, koń byś jest, e, koń bez, be, bez, <laughs> bez jeźdźcy. Odpowiednie narzędzia, droga nad wodą, to odblokuje nam te urodzajne hrabstwa. Dziewczyna, która kocha konie, Fort Pinta to będzie... <laughs> Dobra, odpowiednie narzędzia. Idziemy do Konrada. Troszkę będzie pomieszany odcinek, ale nie chcę, żeby był zbyt krótki. Także tak. Idziemy sobie do Konrada, zobaczmy, co on ma nam do powiedzenia. Co on od nas chce. Przede wszystkim. Witaj, Ayumi. Cieszę się, że odwiedzasz mnie tak szybko. Jeśli masz trochę czasu, to muszę poprosić cię o pomoc. Znajdź skradzione narzędzia Konrada. Oczywiście wiesz już o obecności Get. Nie tylko Thomas Murland miał nieprzyjemność poznać pana Campbella, przywódcę tej organizacji. Próbował odkupić ode mnie później, kiedy był w okolicy. Odmówiłem mu, tak samo jak Thomas. Panu Campbellowi się to nie spodobało. Jego zbiry kręciły się tu przez chwilę, a kiedy odeszły, zauważyłem, że większość moich cennych narzędzi zniknęła. Nie używam ich na co dzień, więc zdałem sobie sprawę z tego po jakimś czasie. Pracuję z ciężkim sprzętem, robotnicy zapewne nie odnieśli go daleko. Pomożesz mi znaleźć młotek, kilof i parę szczypiec? Nie mogę teraz wyjść z kuźni, ale obiecuję, że ci się odwdzięczę. No dobra. Eee, tutaj coś mamy, widzę. Spróbuj. O, tak, hop. Oj, ale lagi mam. Ale odkąd tylko dodali ten event, to na drugim koncie też miałam mega lagi, także... Mm, może mój laptop nie wytrzymuje po prostu. A to jest dziwne, bo na zimę na przykład mamy mniejsze lagi, a powinny być większe, bo jest ten śnieg i tak dalej. Hmm. Dziwna sprawa. No dobra, mamy wszystkie narzędzia, które potrzebujemy. Moje narzędzia! Widzę, że można ci zaufać, Ayumi. Światło Aiden naprawdę cię opromienia. Mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie. Jeśli się go podejmiesz, dam ci coś, na, e, dam ci coś dla twojego konia. Wykop jorwicką rudę w kopalni Demaszek i wróć do Konrada. Większość czasu spędzam na pracy z rudą i minerałami z Jorviku. Wieki temu kowale zadomowili się w Muran, żeby mieć łatwy dostęp do ogromnych złóż surowców. Na wyspie jest pełno ukrytych skarbów. Niektóre są blisko, w okolicy grobowca Johna Jarla czy opac... A, przy opactwie Doyla. Inne sięgają pradawnych wykopalisk w Eponie na południu. Dziś potrzebuję jorwickiej rudy, którą można wydobyć w pobliżu. Kopalnia de Demaszek od wielu lat zapewnia tej kuźni surowce. Proszę, weź mój kilof, udaj się do kopalni i zdobądź dla mnie pięć sztuk jorwickiej rudy. Będę na ciebie czekał.
No dobra, to lecimy sobie. Udaj się do kopalni Damaszek. Ja zawsze na to mówiłam Damaszek. Hmm. Całe życie w błędzie. Dobra. Co, kochani, wykopiemy sobie tą nieszczęsną rudę żelaza, czy co to tutaj mamy wykopać i słyszymy się, jak już będziemy u Konrada. Właśnie. Jeszcze nie przeczytałam dialogu, <laughs> ale tam nasza postać mówiła, że jesteśmy w kopalni Damaszek i lepiej się zajmę wydobywaniem na piechotę. Trudno byłoby machać kilofem na koniu, zwłaszcza tutaj. Także tak, przepraszam, że tak <laughs> taka chwila ciszy była, ale no. Psik. <laughs> Dobra, kochani, słyszymy się z powrotem u Konrada. Dobra, dojeżdżamy sobie do Konrada już z naszymi minerałami.
네?
Szybko wracasz, a do tego masz mnóstwo jorwickiej rudy. Świetna robota.
음.
Nigdy nie łamię danego słowa, Ayumi. Usiądź sobie. Jeśli masz moment, wykorzystam rudę, żeby zrobić wyśmienite podkowy dla twojego konia. Wysłuchaj Konrada. No dobra, to siadamy.
음.
Od samego początku pomagasz ludziom z Moorland, Ayumi. Towarzyszy ci silny duch Aiden. Eee, czy Linda o niej wspominała.
네?
A, Hayden. Jak już wspominałem, jestem jednym ze strażników Aiden. Należymy do zakonu, którego celem jest oddawanie czci duchom tej mistycznej wyspy. Z pewnością poznasz wielu z nas podczas odkrywania Jorviku. Wygląda na to, że twój koń zdążył cię polubić, chociaż to dopiero początek waszej wspólnej drogi. Piękny widok. Strażnicy darzą wielkim szacunkiem więź między człowiekiem a jego wierzchowcem. Konie na Jorviku są wyjątkowe. Nigdy nie spotkałem rumaka o mrocznej duszy, ale tutejsze zwierzęta wydają się bardziej świadome świata. Ich relacja z jeźdźcami jest absolutnie niepowtarzalna. To dopiero początek, Ayumi. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć twoją rosnącą więź z końmi oraz samą wyspą. Okej.
겁네?
Gotowe. Dziękuję za wysłuchanie, Ayumi. Chociaż żyję pracą w kuźni... Chociaż żyję pracą, w kuźni czasem bywa samotnie, więc bardzo doceniam twoje towarzystwo. Jak obiecałam, to solidnie wykonany zestaw jorwickich podków z jorwickiej rudy. Nigdy się nie zużyją, więc posłużą ci podczas wielu przygód. Okej. Zaczekaj chwilę. Wysłuchaj Konrada. Okej, dostaliśmy podkowę, jeszcze dostajemy kurtkę. Jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować więcej podków, możesz do mnie wrócić. Możliwe, że przyda ci się coś jeszcze, albo zechcesz podkuć każdego konia innymi podkowami. Niezależnie od powodu, zawsze możesz wpaść do mojego sklepu. Dzisiaj nie ma za wiele do wyboru, ale niedługo będę miał szerszy asortyment. Okej.
Jeszcze raz dziękuję za dzisiejszą pomoc i mam nadzieję, że podkowy będą Ci służyć. Weź tę kurtkę, dostałem ją, e, weź tę kurtkę. Dostałem ją od ambitnej młodej druidki pasjo- pasjonującej się modą. Chyba pomieszały jej się wymiary, ale na ciebie będzie w sam raz. Do zobaczenia, Yumi. Okej, kończymy e, dzisiejszy odcinek nowym poziomem. Już piątym. Także super. Wymienimy sobie podkówki. Te sobie wyrzucę, żeby ich nie mylić. Mm. I dostaliśmy nową kurtkę. Taką o. W sumie nie najgorsza. Ubierzmy ją sobie. Czy sweter lepszy? Nie, kurtka bardziej nam pasuje. No to co, kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam was do zostawienia lajków w górę, do subowania mojego kanału oraz do komentowania. I co, kochani, nie przedłużając, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!